Siemanko, z tej strony Deengie. W dzisiejszym humorystycznym bardzo odcinku będzie krótki recap z wczorajszego podcastu BSG a propos 12.8, ale także innych nadchodzących zmian. Jako że tak jak wspomniałem, jest to materiał humorystyczny, proszę Was o odrobinę dystansu. Oczywiście kocham Tarkowa i mam nadzieję na szybkie, fajne zmiany. Aczkolwiek, tak jak zauważyliście, prawdopodobnie jeżeli oglądaliście podcast, to nic wielkiego tam się nie wydarzyło, a tymczasem zapraszam na filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dobrej zabawy. Priwiet towarzysze.
Hello, my dear friends. Today we gonna do a stream.
Dzisiaj zrobimy sobie streama. Ostatnio chyba robiliśmy kilka miesięcy temu, może dwa.
Last time it was, I think, several months ago, maybe two. We'll try to make it as chill as possible, because all we actually do in the battle state, we chill, eat pizza, and drink vodka.
Postaramy się Was przekonać, że to będzie interesujące, bo wszystko, co właściwie robimy w BSG, to chillujemy, jemy pizzę i walimy WD.
Today,
Dzisiaj moim współprowadzącym będzie Damirka.
my co-host is Damirka.
Daj ty swego ryjka tutaj.
Как дашь фотография?
<laughs> Będzie mi towarzyszył w tym bardzo interesującym...
He will accompany me in this interesting.
Kurde, jak to można mówić, że to ciekawe?
Блин, мне нужно опять заново весь английский вспоминать, я ни хрена не помню. I need to remind my English vocabulary, because last time I spoke English it was like several weeks, months ago.
Muszę sobie przypomnieć, jak udawać Greka, bo gra się trochę sypie i nie chcę tego pokazywać.
Everything is going pretty stable, especially because we decided to like stay calm and stay focused on the actual problems.
Ogólnie jest chujowo, ale stabilnie. Szczególnie jak zdecydowaliśmy się zachować spokój i skupić się na naprawieniu prawdziwych problemów, jak ja personalnie uważam, że nowe plecaki to to, czego chcecie.
And I personally started to pay more attention to actual process, and lately I just like trying to isolate myself from like public opinion or something.
I ostatnio próbuję się odciąć od opinii graczy Reddita.
Like I try to be focused on the work, deliver patches as soon as possible, and with the like maximum quality as possible too.
Po prostu mam to w dupie, żeby dać wam nowe, niepotrzebne feature'y, plecaki, ciuchy i inne szajsy. Więc to znaczy,
So that means
że firma musi działać dla zysku.
that's like the company must work with integrity. So this is a new pistol called M45A1.
Tak więc to nowy pistolet M45A1.
It's a Marine pistol, and it's based on the 1911.
To taki Marine pistolet, Marines. I jest taki sam jak 1911.
It will be loot only pistol, and right now you will be able to find it on the bosses or on raiders.
Pytacie, czemu pistolet? No bo są bezużyteczne, a tekstury były takie same.
So it's like a little bit better than the standard classic 1911.
Więc, bo to jest tak mało pracy, bo to praktycznie 1911.
It contains the rail for the
Ma też miejsce na latarkę i threaded barrel pod supresor, ale
flashlights, and not flash again, that's a stupid joke, flashlight and flashlight, I will not say it again.
samego silencera nie daliśmy
So you can also Find threaded barrel for it, but we don't have a silencer for it yet.
Bo to za dużo pracy po prostu. Nie?
So yeah, we added berets.
Więc tak, my dodaliśmy nowe beret, bire, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, beret, berej, a nie wiem, jednak wiem, berety.
I don't know how to say it in English. Beret, berets. I will say it in Russian. Береты.
No i są różne kolory.
Различных цветов, in different colors, blueberry, black and green.
Niebieski, czarny i zielony. Nie ma w tym nic ciekawego,
It don't have any insignia, so it's not like actual military berets, it's just a headwear.
więc to nie jest jakaś prawdziwa zmiana, to po prostu kolejny szajs.
So you can cosplay like paratrooper, Russian paratroopers, but again, it's not actual paratrooper VDV beret from Russian.
Więc możesz cosplayować weneckiego gondoliera, ale wracając, to nie jest zmiana, jakiej potrzebujecie.
Armor vest called Korund VM and tactical rig called Direct Action Thunderbolt.
Pancerz piątej klasy zwany Korund VM i Tactical Rig zwany Pochujmi? Pochujmi? Jak to się nazywa?
Thunderbolt. Thunderbolt.
Pochujmito. Pochujmito, tak, to Compact Rig.
Thunderbolt. Compact chest rig.
Tak, z innych rzeczy.
Many other things actually, but we decided to expand it, and actually it's not so long to wait to have this update with Woods Expansion.
Zdecydowaliśmy dać sobie podwyżkę i właściwie to już nie tak dużo czekania, żebyśmy dodali ten update z Woods Expansion.
It will definitely be between 12.8 and 12.9, so it will be pretty, pretty.
To zdecydowanie będzie pomiędzy soon a soon soon. Więc prawdopodobnie soon.
New backpacks. New backpacks. New backpacks. You asked to add kvass in the game, and we added kvass in the game.
Prosiliście, żeby dać kwas do gry. I dodaliśmy kwas do gry.
Я не видел никогда такой класс.
Это элитный квас.
Elitarny kwas z turbo designem.
Это мой фирменный дизайн практически. Я попросил сделать черной бутылки его.
Co by tu jeszcze powiedzieć?
This is Elite Premium Kvass.
Elitarny premium kwas.
<laughs> And it will, I think it's like pretty good in terms of positive effect for your body.
I on będzie, wydaje mi się, że to dobre w znaczeniu, ma pozytywny efekt w odwracaniu uwagi.
And it's a like kvass, ядреный, Northern Sea Premium, one of the traditional Slavic, блин, one of the traditional Slavic drinks.
I co tam piszą na czacie? Kwas? Na co mi kolejny szajs, kurde? Damirka, pokaż to, Damirka. Na co mi kolejny szajs? Nie tylko nie zrobiliście nic związanego z desynkami i cheaterami, ale jeszcze dodajecie kolejny niepotrzebny item do gry.
It's not just a tasty, but also a healthy product. It is for a reason that in Russian блины. <laughs> Я не перевел тупо.
<laughs> Co oni tam piszą? Desynki przecież to po waszej stronie.
In Russian blini, it is constantly drunk by богатыри <laughs> to regain their unlimited power.
Netcode skupy. Desynki. <laughs> Nic z tym nie zrobimy przez kolejne pół roku.
Вообще классно я перевел.
<laughs> Łuk!
Ух, молодец я.
Desynki.
Никитошка, блин.
Desynki to ja mam.
Богатыри.
Desynki to ja mam, jak się dużo na wódki opiję.
Богатырс еще бы назвал. На самом деле, богатыри это нарицательное слово.
Nic nie będziemy robić z desynkami.
Famous Vapor Hunter, Vapor Hunter with the new stock and silencer.
Słynny Web Hunter. Web Hunter z nowym stokiem i silencerem. Silencerem?
Silencer. As you call it, Chad Killer.
Nazywajcie go zabójca spoceńców. Ten kubek będzie dostępny w naszym merch store.
This mug, I think it will be available in our merch store. Какой нахрен merch store?
Nie wiem kiedy w sumie.
Надо тоже кнопку было сделать. We have a merch store ongoing.
Ale mamy merch store'a i możecie mieć taki kubek i
You can have it right now, but
Napchajcie nam kieszeni dolarami i takie tam.
We have different kind of stuff like t-shirts, baseball caps and stuff. Well, this is the Kel-Tec RFB 7.62 by 59.
To jest Kel-Tec RFB 7,62 na 51. To jest właściwie
It's an actual
taka broń pomiędzy Falem i
like the weapon between FAL and I think it's in between.
kurde, ja myślę, że w sumie to w zasadzie DTMDR, ale będzie tańsze niż FAL na pewno.
I can tell you exactly where it is, but it will be cheaper than FAL for sure. And it's a semi-auto bullpup rifle.
I jest semi-auto karabinem. Całkiem, całkiem fajny, serio.
Pretty good actually.
To jest jak Wektor, którego obiecaliśmy, ale no jest to RFB i tyle, więc nie musicie więcej myśleć o Wektorze.
It's like it's the package. It's weapon already modified and has its own ergonomics and stuff, so you will not need to actually modify it more. These two things will stop your heavy bleeding.
Te dwie rzeczy zatrzymają wasze ciężkie krwawienie. Te rzeczy, no i niektóre medkity.
These things and some of the medkits. But medkit will like draw a lot of HPs in these medkits, so you better have these things in your equipment, in your inventory.
Medkity będą kosztować, no zużywać dużo więcej durability, więc lepiej mieć te nowe w swoim ekwipunku, chociaż to zupełnie bez sensu.
So the first one is this shlem is called RIS-T.
Ten hełm to Ryste.
Actually, it's not Altyn, but it's like a modification of it.
Właściwie to nie Altyn, ale taka czarna modyfikacja.
It looks like really, really like Altyn helmet, but it's
Wygląda tak bardzo jak Altyn Helmet, ale to jest
made from Titan, and it's better in our game.
zrobione z tytanu. No i jest lepszy, uwierzcie.
It's like it's better than Altyn helmet, and it will cost a lot, of course.
Jest lepszy od Altyna i jest czarny oczywiście.
And this helmet actually the PUBG have, because PUBG has not Altyn helmet, they have RIS-T helmet.
I ten helmet właściwie i tak was nie ochroni, bo ani Altyn Helmet, ani ST nie obroni was przed M61.
People don't know the difference between them. This is compass.
To jest kompas.
As you can see, it works like intended, but we decided to add the azimuth number in the corner of the screen for easier like use of it.
Jak widzicie, działa jak powinien, ale zdecydowaliśmy się dać wam numerki w rogu ekranu, bo nie umiecie w azymut, żeby było wam łatwiej. Ale poważnie, trochę, trochę matematyki przyda wam się w życiu, w prawdziwym życiu i waszej pozycji w świecie.
But actually, it shows the actual, like the true position, like the true position of yourself. No painkiller, no splint.
Bez painkillera, bez splinta, co za ciul.
Ты вообще игрок. He's a player.
On to jest graczem, profesjonalnym graczem w EFT.
He's a professional EFT player. You know, his second name is Pestily, so don't be Russian.
Jego drugie imię to Pestili. Nie bądźcie dla niego niemili.
Дебют, <laughs> дурак проиграет.
Ale to nie znaczy, że ja muszę być miły.
Ну.
<clears throat>
Ну чё ты выступаешь?
No i co tam odpierdzielasz?
М?
Hmm?
Как ты покажешь людям кровотечение?
Jak pokażesz ludziom? Cyrk normalnie.
Давай дисконнектся и вруби там нормально погоду.
Dawaj disconnectuj. I po programie od razu do łagru.
Дождь вечный, попадает под дождем.
Poszedł do łagru ty.
This is new helmet called Galvion Cayman Ballistic Helmet.
To jest nowy hełm nazwany Galvion Cayman Ballistic Helmet.
This is new helmet.
To jest nowy hełm, następna generacja, specjalne zastosowanie dla sił specjalnych.
It's like it's the next generation special purpose, special forces helmet. It's like X
I to jest jak X-Men i jak Magneto.
revision helmet. The revision firm got like
Bzium.
Jak to nazwać?
Не знаю.
No, przyciąga metal do głowy i no, magnetyzm, nie wiem dokładnie.
Merge with different company and they create a brand called Galvion or something, I don't know exactly. So this is new helmet that has different kind of modification parts.
I to taki helmet i ma takie modyfikacje.
А покажи, как он
Pokaż, jak on cały wygląda, Damirka.
Что это такое за
Co tam się znowu?
Вот опять В прошлый раз было то же самое, но только не выяснили.
Zaraz znowu do łagru zsyłka. Już raz dałem ci popełnić błąd.
Чего?
Ale drugi?
Видишь, это блок питания
Widzisz, tam na podłodze będziesz leżał. Pałować cię tam będą, spróbuj mi to spierdolić.
БПО, вот эта фигня. Бесперебойник, короче. Начал жужжать.
Ciul.
Опять меня нарежут потом. Открой его.
I co tam?
Все, у тебя проблемы, что ли, начались или что?
Problemy jakieś są?
Ты не можешь шлем открыть? На кастомизаторе открой ты его, господи.
Kustomizację pokaż. O.
Там проблема.
No i jaki problem?
Какие проблемы? В чем проблема?
Мандибула не надевается.
Потому что она не наденется, потому что занята.
Bo to trzeba debilu założyć tego mandibla. A nie tak.
Слот.
Нет.
Ну, значит, не наденется.
No załóż normalnie i nie gadaj.
Все, значит, потом поправим. А кто виноват?
Działa?
Скорее всего.
A?
А?
Kto?
Кто? Да, не будем называть его.
No nie będziemy tego nazywać. To słuchawki no za duże.
Notice that they're too big.
Bardzo duże.
Да так надень, покажи, какие они здоровые.
Bardzo, bardzo duże.
They're really big. I don't know. Even like I think somebody did a mistake with the scale or something.
Nie wiem. Ktoś chyba się pomylił ze skalowaniem. Są bardzo, bardzo duże i będą kolidować z każdym hełmem, jaki mamy.
They're really, really big. And they will clip with almost every helmet that we have. Да.
No i nasz kolega dostał ciężkie krwawienie i jak widzicie na ziemi zostawia plamy po keczupie.
Our chell received the heavy blood loss, and as you can see on the ground, it will leave the blood stains.
To jest najważniejszy punkt tego feature'a.
This is the one of the key points of this feature.
Kiedy otrzymasz ciężkie krwawienie, będziesz zostawiał za sobą ścieżkę Tortexa.
When you receive the heavy blood loss, you will carry the blood trail beneath you.
Więc ciężkie krwawienie będzie ssało wasze HP sprawniej niż Natalia Siwiec.
So the heavy blood loss effect will drain your health more quickly, and most importantly, you will need a special things to heal it.
I co najważniejsze, potrzebujecie specjalnych medów do ich leczenia.
And сейчас, скорее всего, ИФАКом полечил ее.
I co ty, debilu? Się ifakiem wyleczyłeś? Tak.
Да. ИФАК лечит его.
No i ifak też to leczy.
IFAK temporarily heals the heavy blood loss effect.
Ifak w sumie też leczy efekt ciężkiego krwawienia.
But in the left upper corner, you have like the figure of your character, and now it's colored exactly how the health bars like this on the screen colored.
W górnym rogu macie ludzika waszego i teraz jest pokolorowana. Dokładnie jak paski HP, tak jak na screamie.
So it will give you more understanding what's actually wrong with your character, because before it was just like different tones of red color, and right now it's more like new year stylish colors.
Więc możecie teraz zrozumieć, jakie kolorki mają wasze jęzorki. Wcześniej było tak, że w sumie był czerwony, a teraz są stylowe kolorki. <laughs>
I don't know. I think old ongoing bugs that you like try to address every single time, especially late spawning,
Stare, istniejące bugi, o których zawsze mówicie, w szczególności late spawny,
desyncs,
desynki, problemy z ekwipunkiem, disconnecty i takie tam.
inventory problems, disconnects and stuff. It's a complex thing related not only for the quality, with the quality of the code itself.
To kompleksowy temat. Nie tylko wiąże się z jakością naszego kodu, ale
It's also related to networking quality, not on the server, and it's also could be between you and the server.
Jest to w większości wasza wina. Nie my i może to być wasz problem, bo wiąże się to z ciężką pracą, więc to nie są perfekcyjne warunki dla nas, nawet jakbyśmy chcieli, a pozbawiony bugów kod to nie nasze zmartwienie ogólnie.
It relates to overall networking quality too. So it's not like the perfect condition for us, even if we have a perfect network and a bug-less code, it still could be problems related to like with the network. Вот так вот.
O tako.
Собственно, pretty neat feature that will allow you to be more mobile.
Super feature, który pozwala być wam bardziej mobilnymi.
I saw many times on many streams that if you have a lot of loot, you need to be mobile.
Widziałem wiele razy na wielu streamach, jeśli masz dużo szpeju, to musisz być mobilny.
Теперь
А теперь большой. And you can sort your stash too.
I możecie sortować wasz stash.
And as you can see, it's really good.
I jak właśnie widzicie, potrzebowaliśmy 3 lat na zrobienie tego.
It's really, really good.
Całych 3 lat!
Market for sure.
Wektor to jest no-go.
It's a no-go. It's... А, ну вот.
A no co? A ty przynosisz mi tego Skarla i będą potem pierdolić?
Вот, а теперь аккуратно уноси, иначе нас забанят.
It's airsoft gun.
Неважно.
Nieważne.
Он пульками стреляет тоже.
Potem powiedzą, że im obiecaliśmy. To, co widzicie, tego nie będzie nigdy.
Сюда молоко наливается.
И показать, как пить из него.
Все, все, иди отсюда.
Dobra, weź to stąd, typie.
Иди отсюда. We will not remove flea market, and
Nie będzie nigdy Skarla. I ja nie wiem, co mam w sumie wam jeszcze powiedzieć.
I don't know what to say more. No, we will not remove.
Nie, nie będzie Skarla.
It was pretty, pretty, pretty hard for us and like unexpected, because we didn't expect so big amount of players.
To wszystko jest dla nas trudne, ale nie mogłem tego przewidzieć. Nie spodziewaliśmy się takiego przypływu hajsu.
<clears throat>
<clears throat>
Специально добавил.
Will there be a more different sound for floors environments being built?
Czy będą jakieś dodatkowe środki na usprawnienie netcode'u i desynków?
Yes.
Nie.
When are Middle East players going to have their own region server?
Czy kiedyś gracze będą mogli spodziewać się działających serwerów?
We are working on this.
Nawet nad tym nie pracujemy.
I can promise you that.
Mogę wam to obiecać.
What are some future plans for the hideout?
Jakie są przyszłe plany na Tarkowa?
More areas, more crafting options, redesign, like crafting management.
Więcej plecaków, więcej napoi, redesign ciuchów, symulator ekwipunku i w 12.8 będą dwa nowe bugi powiązane ze zmianami.
Also, 12.8 will have 2 new skills related to hideout. Like hideout is a big part in the game, especially when it comes to storyline quests.
Bugi to duża część gry, szczególnie jeśli chodzi o strzelanie.
The hideout will utilize for the actual storyline quests, so it's important.
Bugi pomogą wam zapomnieć, jak bardzo jesteście słabi, więc to ważne.
Actually, we thought that it will be a good thing to
Nawet myśleliśmy, żeby zwiększyć ilość bugów,
commence Tarkov live sessions on the screen in a hideout.
żeby pokazać wam życie w Tarkowie na 15-minutowym ekranie ładowania do rajdu, więc musicie patrzeć na to w grze, siedząc na kanapie, pijąc kefir.
So you will need to watch it in the game, like sitting on the couch, drinking some kefir.
Most exciting part of 1.8.
Najbardziej ekscytująca zmiana 12.8. No, mówiłem, że plecaki.
I said everything today. Private servers for competitions when?
Prywatne serwery na turnieje kiedy?
Working on this.
Też nad tym nie pracujemy.
Like, actually, it's like ready already.
Tak właściwie to jest tak, że nie robimy nic, więc następny turniej będzie, jak zbankrutujemy,
So the next competition, I think next big competition will held on the current servers, but the competition right after will be held on this private servers.
ale to się nie stanie, bo właściwie śpimy na forcie.
<clears throat>